Wysoka Rado, otwieram 21. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Świlcza. Witam pana wójta Adama Dziedzica, witam zastępcę wójta pana Sławomira Stykę, witam radnych powiatowych w osobach pana Tomasza Wojtona, pana Tadeusza Pachorka, witam panie i panów radnych, panie i panów sołtysów, witam pracowników Urzędu Gminy Świlcza. Proszę państwa, na podstawie listy obecności stwierdzam, że na sali w tym momencie obecnych jest, pani Bożeno, 13 radnych, w związku z tym większość, która może podejmować decyzje.
13.
Państwo otrzymaliście wraz z zaproszeniami materiały na dzisiejszą sesję drogą elektroniczną. Czy ktoś ma jakieś uwagi do sposobu, trybu przekazania? Nie widzę. W takim razie, proszę Państwa, przedstawiam porządek dzisiejszej nadzwyczajnej sesji.
Kasiu, nie będziecie?
Punkt pierwszy to jest przyjęcie porządku obrad. W punkcie drugim projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Świlcza na rok 2020. W kolejnym projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świlcza na lata 2020-2029. Kolejny to projekt uchwały w sprawie przystąpienia do realizacji programu pod nazwą Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej, edycja 2019-2022. Projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze. Z racji tej, proszę Państwa, że sesja nadzwyczajna, porządku nie możemy zmieniać, musimy procedować tak, jak przedstawiłem. Porządku nie głosujemy, on został, proszę Państwa, przyjęty. Przystępujemy do realizacji punktu pierwszego. Proszę Państwa, to projekt uchwały w sprawie uchwały budżetowej Gminy Świlcza na rok 2020. Przepraszam, nie zabrałem okularów, ale może sobie poradzę. W paragrafie pierwszym zwiększa się dochody budżetowe o kwotę 1 075 504,25 na podstawie i tutaj w podpunkcie pierwszym umowy na dofinansowanie, to jest program operacyjny województwa podkarpackiego, Pomocny Sąsiad, no i dwa promesa Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, to program Maluch. No i w paragrafie drugim zwiększa się wydatki budżetowe o kwotę identyczną, jak przed momentem wymieniłem. W paragrafie trzecim dokonuje się przeniesienia wydatku między działami, rozdziałami, paragrafami klasyfikacji budżetowej. Proszę Państwa, zgodnie z tabelą i paragrafie czwartym zmniejsza się plan dotacji z budżetu o kwotę 100 tysięcy złotych. Ze Zestawienie zmian planowanych kwot dotacji z budżetu określa załącznik do uchwały. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Rozumiem, panie przewodniczący Komisji Budżetowej, że oczywiście nie było posiedzenia z racji tego krótkiego interwału czasowego, więc Wysoka Rado, jeżeli są jakieś pytania, panowie wójtowie są obecni, więc jest obecna pani dyrektor Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, więc jeżeli coś jest niejasne, to bardzo proszę. Ktoś z Państwa chce zabrać głos? Widzę, że wszystko jest jasne. W takim razie, proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Proszę o logowanie. Widzę 13 radnych, proszę o głosowanie. Proszę Państwa, podaję wyniki. Głosowało 13 radnych, wszyscy oddali głosy za. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. A kolejny punkt to projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świlcza na lata 2020-2029. Proszę Państwa, zawsze już tak procedujemy. Państwo doskonale wiecie, że pokłosiem każdej uchwały budżetowej jest zmiana w WPF-ie. Tu chyba nic nie trzeba tłumaczyć. Proszę Państwa, więc te same programy. Oczywiście upoważnia się wójta gminy do zaciągania zobowiązań. Państwo te zobowiązania macie wymienione na kolejne lata. No i oczywiście uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ja jej całej nie czytam, raczej ma charakter porządkujący. Więc otwieram, Wysoka Rado, dyskusję nad tym przedmiotowym projektem uchwały. Macie oczywiście załączniki, to są te skomplikowane tabele o małych czcionkach. Jeżeli nie słyszę żadnych zapytań, a tak jak powiedziałem, procedujemy identycznie od wielu lat, według tego samego schematu, to proszę Państwa o głosowanie. Proszę się logować. Widzę 13 Państwa radnych zalogowanych. Proszę o głosowanie. Jeszcze Pani Natalio, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, podaję wyniki. Głosowało 13 radnych, oddano 13 głosów za. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do projektu uchwały w sprawie przystąpienia do realizacji programu Asystent Osobisty osoby niepełnosprawnej. I korzystając z obecności pani dyrektor, bardzo proszę o kilka zdań naświetlić nam ten projekt uchwały, który oczywiście z pani intencji procedujemy. Bardzo proszę.
Szanowna Rado, program Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej jest programem po raz pierwszy przez gminę przyjętą. W ubiegłym tygodniu została podpisana umowa o środki finansowe na kwotę już 80 742 zł. Dotyczyć on będzie pomocy dla 10 osób o stopniu znacznym albo umiarkowanym. 30 godzin na miesiąc w pomocy w bieżącym wykonywaniu codziennych czynności. Osoby te muszą mieć stopień określony przez Powiatowy Zespół Orzekania do Spraw Niepełnosprawności i program ten będzie realizowany całkowicie z programu solidarnościowego. Tu nie zachodzi potrzeba wkładu gminy w żadnych środkach wysokości.
Wydrukujemy protokół. Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych ma jakieś pytania? Chce nam coś wyjaśnić jeszcze? Ja tylko jak zwykle takie małe, krótkie pytanie. Po zakończeniu programu gmina zobowiązana jest pewnie jak każdy inny program go utrzymać przez jakiś określony czas, wtedy już z naszego budżetu. Czy tym razem się mylę? Bardzo proszę, pani dyrektor.
Tym razem nie. Program Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej jest z tego, jak powiedziałam, ze środków Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych, ze środków Ministerstwa Rodziny Pracy i on jest tylko na edycję 2020. I jeżeli będziemy chcieli kolejne edycje, tak.
I to jest pierwsza edycja, tak? I będziemy mogli kontynuować.
No, jak będą edycje kolejne, to w kolejnych latach możemy, po raz pierwszy weszliśmy w ten projekt i co roku, jak będzie taka potrzeba, będziemy składać wnioski i czekać na decyzję ministerstwa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jeszcze chce zabrać głos? To bardzo proszę o <clears throat> logowanie się.
Momencie, bo mamy problem z wydrukowaniem. Ten.
Proszę Państwa, już jakiś kłopot.
Nie, niech pan drukuje.
No ale widzę, że no coś nie łapie. Państwo macie kłopot?
To nie może wydrukować.
Nie możemy przetestować. Dużo lepiej to działa w powiecie. Tu kolega przewodniczący mi to wszystko pokazywał. Nie trzeba się logować za każdym razem. Jedno zalogowanie wystarczy, a później tylko głosowanie. U nas właśnie się zacina na tym testowaniu. Ale momencik jeszcze. Może za szybko.
Ten wydrukuje, ten by trzeba drukować. Ten nie wchodzi nic.
Z tym trzeba będzie się resetować. No i drukuj. Protokół.
Proszę Państwa, przerwa taka techniczna.
Tu się mi zacięło. I tyle.
Ja nie mogę
A ja nie mogę wydrukować.
uruchomić. Ta wersja papierowa.
To znaczy lista, no to można tak. To jest głosowanie pierwsze, ale ja sobie zapiszę.
Proszę Państwa, jeszcze raz spróbuję. Państwo macie kłopot dalej z testowaniem? Właśnie tu coś na tym styku.
Brak komunikatu. Gdzieś jest z tymi wiatrami może.
Może rzeczywiście aura coś, jakiś mniej korzystny sygnał, słabszy.
Widziałeś? Nie wiem. Coś uchwała już.
Panie radco, co pan radzisz? No, ogólnej. Dobrze, proszę Państwa. Wyjść.
Wszyscy?
Dobrze, spróbujemy jeszcze raz. A i poczekać, tak? Proszę wyjść.
Ale wylogować się, czy tylko... Ja się rozchoruję przez ten sprzęt. Takie proste dwa kliknięcie i
To proszę spróbować jeszcze raz wylogować się i zalogować.
Jeszcze chwileczkę.
Zresetujemy system. Panie wójcie, korzystając z tej sytuacji, oczywiście tu nie mamy spraw różnych, ale być może są jakieś komunikaty albo jakieś pilne informacje, które można by było przekazać.
Tak, oczywiście korzystając w tej chwili z możliwości wypowiedzi po zakończeniu sesji, bardzo bym prosił, żeby radni z miejscowości Bratkowice udali się ze mną na króciutką dyskusję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To co, logujemy się? Jeszcze nie?
No to tak to wygląda właśnie. No idzie protokół tamten.
To może krótka przerwa techniczna, 2 minuty. Proszę wyłączyć nagrywanie.